Dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę wziąć udział w dzisiejszej konferencji, zwłaszcza że przypadło mi w udziale zreferowanie bardzo wdzięcznego wątku z życia seniorów, jakim są relacje międzypokoleniowe. W naszym projekcie badania poprzedziliśmy analizą danych zastanych i z tejże analizy płynął jeden wniosek. Otóż w miarę upływu czasu, kiedy, starze, kiedy się starzejemy, stajemy się coraz starsi, nasze sieci kontaktów podlegają naturalnemu wygasaniu, nasze relacje społeczne są coraz bardziej ograniczone i w tej sytuacji wzrasta znaczenie relacji wewnątrz własnej rodziny. Mając to na uwadze, w badaniach ilościowych skupiliśmy się, analizując właśnie relacje międzypokoleniowe, na relacjach wewnątrz rodziny. Natomiast w badaniach jakościowych pozwoliliśmy sobie na poszerzenie, pogłębienie tych wątków i wykroczyliśmy nieco poza tę sferę relacji rodzinnych. Analizując relacje międzypokoleniowe, skoncentrowaliśmy się na takich czterech głównych wątkach. To znaczy, po pierwsze, staraliśmy się znaleźć odpowiedź na pytanie, z kim seniorzy utrzymują takie relacje, z jakimi osobami z innych generacji. Po drugie, jaka jest częstotliwość tych kontaktów międzypokoleniowych. Wreszcie, jaki jest charakter, na czym polegają te relacje i co one wnoszą do życia seniorów. Jeżeli chodzi o to, z kim seniorzy utrzymują relacje międzypokoleniowe, no to myślę, że tutaj nie będzie dla Państwa żadnej niespodzianki. Najczęściej są to dzieci, wnuki, a także prawnuki, bo znaczna część w sumie grupy badawczej, około czternaście procent, posiadała już prawnuki. W dalszej kolejności badani spotykają się także z własnym rodzeństwem. Czasem różnica wieku jest dosyć duża między seniorami a swoimi młodszym, młodszymi siostrami i braćmi albo starszymi, to także i tak bywa. Natomiast z badań jakościowych wynika także, że w ramach tych relacji międzypokoleniowych seniorzy kontaktują się także z dziećmi swojego rodzeństwa, czyli z siostrzeńcami, z bratankami, ale także z kuzynami, którzy mogą być zarówno starsi, jak i młodsi, a także z osobami już spoza rodziny, jak chrześniacy. Pewna część naszych badanych to osoby z omawianego przez profesora Bednarskiego wcześniej pokolenia kanapkowego, czyli także opiekujący się nie tylko wnukami czy prawnukami, ale także swoimi rodzicami. Czasem są to osoby po dziewięćdziesiątym roku życia, także ta opieka już jest bardzo intensywna. Możemy sobie wyobrazić, jakim wyzwaniem dla seniora, czasem borykającego się z własnymi problemami zdrowotnymi, jest opieka nad niesamodzielnym rodzicem. Było, były takie osoby w naszym badaniu i ich opowieści o tym, jak wygląda ich codzienność, no, bywały dosyć dramatyczne.
Jeżeli chodzi o częstotliwość relacji międzypokoleniowych, to należy jasno powiedzieć, jeżeli chodzi o dzieci i wnuki, te kontakty są bardzo częste, codzienne albo kilka razy w tygodniu. Nieco rzadziej spotykają się mężczyźni ze swoimi dziećmi i wnukami, bo to jest raczej kilka razy w tygodniu, kobiety praktycznie codziennie. I tak jak wspominała moja przedmówczyni, te relacje nie zawsze są bezpośrednie. Jeżeli dzieci i wnuki zamieszkują blisko seniora, to tak, to, to są bezpośrednie kontakty. Natomiast jeżeli ta odległość jest nieco dalsza, to są to raczej rozmowy telefoniczne albo przesyłanie sobie krótkich wiadomości, czy to poprzez aplikacje, czy przez es em esy. W każdym razie taki, takie bieżące bycie w kontakcie codziennym jest jak najbardziej codzienną praktyką naszych badanych. Jeśli chodzi o charakter relacji międzypokoleniowych, to tutaj chciałabym też jasno podkreślić, co też wynika z analizy literatury, że na jakość tych kontaktów, na ich częstotliwość, charakter, bliskość mają wpływ nasze doświadczenia z przeszłości. Z okresu, kiedy obecni seniorzy wkraczali w rolę rodzica, wiele zależy od tego, jak nawiązały się te relacje, jak nawiązały się te więzi, czy były oparte na bezwarunkowej miłości, na takim wzajemnym cieple, czy też raczej nie układały się one najlepiej. Jeżeli nie układały się one najlepiej, to mimo wszystko seniorzy nadal utrzymują relacje ze swoimi dziećmi, przy czym kontaktują się nieco rzadziej i brakuje takiej naprawdę pełnej bliskości w tych relacjach. Natomiast tylko jeden procent naszych badanych nie utrzymywał żadnych kontaktów z dziećmi. Także widać, że mimo że te relacje może nie są zawsze idealne, to one istnieją nawet, w, nawet pomimo tych niedociągnięć. Wzajemne relacje, jak wynika z analiz badań ilościowych, ale także jakościowych, opierają się przede wszystkim na wsparciu. Charakter tego wsparcia, częstotliwość, rodzaj, one zmieniają się w czasie, natomiast niewątpliwie jest to relacja wzajemna, czyli zarówno seniorzy pomagają swoim dzieciom i wnukom, jak i otrzymują pomoc od tej drugiej strony, od młodszych pokoleń. I teraz chciałam Państwu pokazać, jak to wsparcie wygląda. Może zaskakiwać nieco to, że przede wszystkim seniorzy wspominali, że wspierają swoje dzieci i wnuki finansowo.
Zaskakiwać dlatego, że wcześniej pokazywaliśmy, że jednak te, ta sytuacja finansowa naszych seniorów nie jest idealna. Jedna trzecia może sobie pozwolić na oszczędności, natomiast zdecydowana większość no, raczej żyje skromnie. Ale proszę wziąć pod uwagę, że to wsparcie finansowe nie musi być duże. To może być sto złotych, może być dwieście. Po drugie natomiast w badaniach jakościowych jasno wybrzmiało, że raczej senior sam ograniczy swoje potrzeby, ale wesprze dzieci i wnuki, niż, niż pozwoli sobie na jakieś dodatkowe wydatki. Jeżeli popatrzycie Państwo na dalsze wskazania, no to wyjdzie też dość jasno, że seniorzy wspierają swoje dzieci w opiece nad wnukami. Jest to, to są różnorodne formy wsparcia, czyli i odbieranie dzieci z przedszko- wnuków z przedszkola, szkoły, i zawożenie na dodatkowe zajęcia, i pomoc w odrabianiu lekcji. To jest takie codzienne wsparcie. Jeżeli wnuki mieszkają blisko, jest to, jest to możliwe. Natomiast jeżeli spojrzymy na grupy wieku, ja spróbuję włączyć światełko, o, działa. Proszę zobaczyć, pierwsza dekada życia po przejściu na emeryturę, czyli ten okres sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, to jest czas, kiedy właściwie te formy wsparcia utrzymują się na stałym mniej więcej poziomie. Natomiast im jesteśmy starsi, tym to wsparcie staje się mniejsze, ograniczone. Maleje zarówno ilość udzielanego wsparcia, jak i częstotliwość i senior z roli osoby udzielającej wsparcia przechodzi do roli osoby otrzymującej to wsparcie. I tutaj, jak Państwo widzicie, mamy zaprezentowane rodzaje wsparcia, jakiego udzielają dzieci, wnuki i prawnuki seniorom. I przede wszystkim, gdybyśmy mieli to tak podsumować jednym zdaniem, jest to taka codzienna uważność na potrzeby seniora, na to, jak on się czuje, w jaki, w jaki sposób można mu pomóc. W, w przypadku osób z młodszych generacji raczej jest to właśnie takie, takie codzienne dawanie sygnału, że jestem, w razie czego daj znać, mogę pomóc, mogę przyjść. No po prostu taki codzienny, niezobowiązujący kontakt. Natomiast w miarę upływu czasu w tych starszych generacjach, jak Państwo zerkniecie, na pewno wzrasta rola takiej codziennej, realnej pomocy, czyli robienie zakupów, załatwianie spraw w urzędzie, zawożenie seniorów do różnych miejsc tego wymagających, czy też wykonywanie drobnych prac domowych, pod którym to pojęciem kryje się na przykład przygotowywanie posiłków dla seniora. <clears throat> Jeżeli Państwo chcielibyście się zastanowić, jak jest ze wsparciem finansowym seniorów, bo przecież wydaje się, że młodsze pokolenie powinno seniora wspierać finansowo. Przecież to są ludzie zwykle aktywni zawodowo, więc mogą pomóc. No, okazuje się, że jest to rzadkość i niewiele się to zmienia w miarę upływu czasu. Także tutaj raczej ta rola seniorów jako tych wspierających jest cały czas istotniejsza. Analizowaliśmy także, jak wspominałam, co dają seniorom kontakty międzypokoleniowe. No i cóż, przede wszystkim, proszę Państwa, one dają im poczucie sensu życia, poczucie bycia potrzebnym, bycia ważnym dla kogoś. Kiedy odchodzimy z pracy, kiedy nasza aktywność zawodowa zanika, wiele osób nagle orientuje się, że nie ma właściwie żadnych pasji, żadnego kręgu znajomych, że czuje się niepotrzebnych, że nikt ich nie zauważa. I rodzina wkracza w to miejsce, wypełnia tę lukę. Dzieci, a zwłaszcza wnuki, co już wcześniej wybrzmiało w innych wystąpieniach, są tymi osobami, które napędzają nas jeszcze do działania, każą dbać o zdrowie, każą no, pamiętać też o tym, że mają wiele cennych rzeczy do przekazania. I tutaj, jak Państwo widzicie, o, przepraszam, tu jest informacja o tym, że mamy okazję podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem. To jest szalenie istotna rola. Z badań jakościowych wynika, że w ramach tej kategorii mieści się przekazywanie wartości rodzinnych, mieści się przekazywanie wiedzy o historii rodziny. Tak więc seniorzy mają wpływ na kształtowanie moralności, etyki młodszego pokolenia. Jest to też przez wnuki bardzo doceniane, co też wynikało z badań jakościowych. <clears throat> Podsumowując, tak już językiem ekonomicznym powiedziałabym, że jeżeli zastanawiamy się nad tym, jak najlepiej zainwestować, w co najlepiej zainwestować, myśląc o naszej starości, to proszę Państwa, wniosek jest jeden: w posiadanie dzieci. Bowiem dzięki nim mamy zapewnioną lepszą jakość życia, lepszą kondycję psychofizyczną, mamy poczucie sensu życia, bycia potrzebnym, bycia kochanym. I z badań jakościowych wynikało także, ten jest wątek, który będziemy musieli pogłębić, że sytuacja osób bezdzietnych, zwłaszcza owdowiałych, jest znacznie trudniejsza. Tak więc posiadanie dzieci. Ten wątek poddaję pod rozwagę zwłaszcza studentom i studentkom obecnym na naszej sali. Dziękuję bardzo.